Podpisanie umowy na realizację dokumentacji projektowej dla budowy linii kolejowej Zegrze-Przasnysz jako realizacji szlaku kolei północnego Mazowsza. Likwidacja wykluczenia komunikacyjnego na Mazowszu odbywa się m.in. dzięki programowi Kolej Plus.
W dniu dzisiejszym podpisaliśmy umowę na projektowanie, wykup gruntów w ramach programu Kolej Północnego Mazowsza. To niezwykle istotny etap w tym naszym docelowym przedsięwzięciem, jakim jest kwestia wybudowania tejże linii. Chciałem, korzystając ze sposobności, podziękować wszystkim podmiotom zaangażowanym w to kompleksowe działanie. Przypomnę, że po stronie samorządowej zaangażowane było województwo, 4 samorządy powiatowe, 13 gmin. Godna podkreślenia jednomyślność i ukierunkowanie na ten cel. Bez tego dzisiaj na pewno nie bylibyśmy w tym miejscu. Też chciałem podziękować partnerom ze strony rządowej. Kwestia zwiększenia finansowania na to działanie, zrozumienia roli tego projektu dla rozwoju Serocka i wszystkich gmin, powiatów po linii całego północnego Mazowsza. Bardzo się cieszę, że udało się zogniskować to jednolite spojrzenie i doprowadzić do tego momentu, w którym jesteśmy. Przed nami kolejne konieczne działania, kwestia prezentowania tego tematu mieszkańcom, przygotowania dokumentacji projektowej, finalnie też poszukania finansowania na realizację i wykonanie przedsięwzięcia. Jestem przekonany, że osiągniemy swoje cele. Dzisiejsze wydarzenie było warunkiem koniecznym. Jeszcze raz wszystkim dziękuję za zaangażowanie w to przedsięwzięcie.
Dzisiaj historyczny moment dla Serocka, ale i dla pozostałych powiatów pułtuskiego, makowskiego, przasnyskiego, powiatu legionowskiego. Podpisanie umowy na projektowanie linii kolejowej, 70 km nowego szlaku kolejowego. Myślę, że jest to taki przykład przeciwdziałania wykluczeniu komunikacyjnemu. Przecież te powiaty, te miasta nie mają kolei. Kolej tej jest niezwykle ważna. Dojazd do Warszawy, jak zresztą wszyscy wiedzą, jest samochodowy jest ogromnym problemem, szczególnie w godzinach szczytu porannych. Ktoś jeździ, to wie, jak to trzeba stać w korkach, więc mam nadzieję, że kolej te problemy rozwiąże. Ale też to jest szansa na pociągi towarowe, a więc rozwój gospodarczy. Myślę, że tutaj Serock będzie miał swoją szansę. Ale tutaj ja pragnę podziękować przede wszystkim panu burmistrzowi Arturowi Borkowskiemu za taką wspaniałą koordynację wszystkich samorządów. 18 samorządów skoordynować, ujednolicić, przekonać wszystkich do wspólnego działania jest niezwykle trudno i to się panu burmistrzowi udało. Serdecznie gratuluję i mam nadzieję, że ta koordynacja będzie przebiegała dalej sprawnie, bo to jest bardzo istotny krok, ale to jeszcze nie jest koniec inwestycji, jeszcze przed nami wiele pracy.
Mamy dzisiaj okazję uczestniczyć W podpisaniu umowy pomiędzy wnioskodawcą, reprezentantem gminy miasta Serock, panem burmistrzem Arturem Borkowskim, a PKP Polskimi Liniami Kolejowymi reprezentowanymi przez pana prezesa Ireneusza Merchela, umowy w ramach programu Kolej Plus, której celem jest doprowadzenie do tego, aby 4 powiaty, 13 gmin na terenie województwa mazowieckiego uzyskały połączenia kolejowe. Wykonujemy pierwszy krok. Przedmiotem tej umowy jest dokumentacja techniczna wraz z wykupami gruntów. Wartość tego przedsięwzięcia około 300 milionów złotych. 15% to udział samorządów gminnych, powiatowych i województwa mazowieckiego. Dla mnie to jest bardzo ważny moment jako mieszkańca Mazowsza, radnego Sejmiku Województwa Mazowieckiego, ale też, co nie bez znaczenia, wiceministra infrastruktury odpowiedzialnego za kolej, który prowadzi program Kolej Plus, że dzisiaj możemy taką umowę podpisać, możemy uczestniczyć w tym wydarzeniu, no a w konsekwencji oczekiwać ogłoszenia przetargu i realizowania dokumentacji projektowej, ustalenia korytarza, przebiegu ostatecznego, liczby przystanków, parametrów technicznych, czyli tego wszystkiego, co już najbardziej interesuje kolejarzy, a później będzie służyło społeczności lokalnej po to, aby połączenie pomiędzy Przasnyszem, Serockiem, a dalej do Warszawy mogło być zrealizowane i mogło cieszyć wszystkich tym, że poruszają się najbezpieczniejszym środkiem transportu, ekologicznym, no i na dodatek sprawnym. Można będzie wtedy czytać książkę, a niekoniecznie koncentrować się na prowadzeniu samochodu.
Dzisiaj byliśmy świadkami bardzo ważnego dla 18 partnerstw wydarzenia. Podpisana umowa daje przestrzeń, możliwość tworzenia dokumentacji projektowej, czyli rozpoczęcia inwestycji kolei od Zegrza do Przasnysza. Myślę, że to bardzo dobra wiadomość dla mieszkańców, dla samorządów. To przestrzeń do tego, żeby mogli rozwijać się lokalne samorządy, do tego, żeby mieszkańcy mogli przesiąść się z samochodu na kolej, na środek transportu tani, ekologiczny, ale też i szybszy. To możliwość dla mieszkańców przemieszczania się z Przasnysza do Warszawy nie tylko na co dzień do pracy, ale także do lekarza. To możliwość korzystania także przez seniorów z kolei mazowieckiej i często nawet spełnienia marzenia przejechania z Przasnysza do Warszawy, chociażby osób, które są zależne i niekoniecznie samodzielne. Dzisiaj wielkie wydarzenie, podpisanie porozumień 18 partnerów. To wzorowa współpraca, inicjatywa oddolna samorządów, które brały udział w tym przedsięwzięciu. To determinacja tych samorządów do rozwijania szprych kolejowych, do dawania i realizowania marzeń mieszkańców. Z mojej strony i ze strony radnych sejmików gratulujemy bardzo serdecznie zarówno panu burmistrzowi Borkowskiemu tego przedsięwzięcia, który był liderem tego projektu, I to, że się udało spiąć, dzisiaj podpisać to porozumienie i realizować ten program, jest świadectwem na to, że można przez oddolne samorządy, oddolne inicjatywy przez samorządy lokalne robić wielkie rzeczy. Myślę, że wszyscy będziemy kibicować i dalej wspierać ten projekt i mam nadzieję, że będzie realizowany bez kolizji i ekologicznych, i społecznych, bo o tym nie możemy zapomnieć, bo przecież tworzymy to dla ludzi. I tutaj będę życzyła też i trzymała kciuki za samorządy, żeby ta inwestycja miała po prostu ludzką twarz.
Kiedy w 2015 roku samorządy powiatu legionowskiego podjęły taką szeroką akcję związaną z otworzeniem kolei do Zegrza Południowego, to nikt sobie wówczas nie pomyślał, że to może być pierwszy krok ku temu, aby rozwijać kolej północnego Mazowsza. I rzeczywiście, kiedy budowa kolei do Zegrza Południowego zaczęła się materializować, czyli były widoczne już efekty tych naszych działań, to pojawił się pomysł kolejny, aby kolej przeszła przez Zalew Zegrzyński i dotarła do Przasnysza. Dzisiaj to taki dzień można by zwać historyczny dla nie tylko powiatu legionowskiego, ale dla czterech powiatów, które podjęły tę inicjatywę i 13 samorządów, albowiem w dniu dzisiejszym została podpisana umowa, której efektem będzie wykonanie wszelkich prac projektowych, dokumentacyjnych, aby ta inwestycja została zrealizowana w najbliższej przyszłości. Można by pogratulować i panu burmistrzowi Borkowskiemu, że był tym liderem tego całego projektu, ale również podziękować wszystkim tym podmiotom, które się w tę realizację tego projektu zaangażowały, poczynając od wicepremiera Henryka Kowalczyka, czyli reprezentanta rządu, a poprzez marszałka województwa mazowieckiego i skończywszy na gminach i powiatach zainteresowanych tą inwestycją.
Trzy miasta liczące powyżej 10 tysięcy mieszkańców, to jest Maków Mazowiecki, Przasnysz i Pułtusk, uzyskają dostęp do pasażerskich połączeń kolejowych, a w sumie na tym etapie projektowanych jest 12 punktów obsługi podróżnych, między innymi w mieście, w którym się znajdujemy, a więc między innymi w Serocku. Zakładamy, że po realizacji tej linii przejazd z Przasnysza do Zegrza wyniesie pociągiem około 50 minut, a z Przasnysza do Warszawy niewiele ponad godzinę 10.